Chodzi o to, żeby młode osoby dostały wiedzę i umiejętności i narzędzia do tego, żeby ochronić się przed pedofilią, przed złym dotykiem, przed zagrożeniami związanymi z chorobami przenoszonymi drogą płciową.
Dlaczego, pani poseł, to zostało określone jako dobrowolne?
Trzeba to... No,
Czy jest tak, jak mówi pan poseł, że wrócicie do tego po wyborach?
znaczy, ja mam nadzieję, że wrócimy po wyborach. Ja oczywiście tutaj współczuję pani ministrze Nowackiej, bo wierzę, że ona ten program podjęła, bo ma pełną świadomość, jak on jest potrzebny dzieciom i młodzieży i że on musi być zrealizowany.
Powinna się zbuntować, powinna powiedzieć: albo to wprowadzamy, albo dymisja. Moja.
Ja nie mogę tak w jej imieniu wypowiadać. Rozumiem, że była presja, no tutaj też nasz koalicjant prawicowy, prawda, w tej sprawie palce mieszał, prawda,
PSL, ma pani na myśli PSL.
który zamiast się tym MON-em zajmować, coraz bardziej zajmuje się MEN-em. Nie jest to dobra praktyka, no ale takie są realia. I my musimy do tego wrócić, oczywiście, bo dzieci wreszcie muszą w Polsce być chronione. Nie może być tak, że z powodów ciemnoty, jakichś zupełnie absurdalnych zastrzeżeń w sytuacji, kiedy nikt nawet nie zagląda do tych programów, nie wie, co tam w ogóle jest, usuwa się te treści, które właśnie są potrzebne najbardziej tym, których rodzice akurat mogą tego nie chcieć, bo wiadomo, że rodzice są rodzice, którzy bojąc się i słuchając tych argumentów, o których tutaj przed chwilą słyszeliśmy, nie będą chcieli dzieci posyłać i właśnie te dzieci będą najbardziej narażone na te zagrożenia. I to jest ogromna szkoda.
Jedno zdanie.
Jeśli chodzi o religię, i teraz tak, jeśli chodzi o kwestię religii w szkole, też uważam, że to jest bardzo dobre rozporządzenie, bo naprawdę no, dwie lekcje religii w szkole, kiedy na przykład edukacja szkolna, która jest zaplanowana, ona miała mieć tylko jedną godzinę, a ile tam jest, jaki tam jest kompendium tematów, prawda, ile aspektów zdrowia i to jest 30 godzin na rok zaplanowanych tego programu, a religia z jakiegoś powodu ma mieć 60 godzin w roku. No, proszę państwa, no naprawdę, no nie bądźmy, nie dajmy się zwariować. Tym bardziej, że proszę pamiętać, że coraz więcej dzieci przestaje chodzić na tę religię.
Dobrze.
To nie jest tak, że tutaj jest jakieś ogromne zapotrzebowanie na to.
To jeszcze... Jasne. Pani poseł, to króciutko jeszcze o tym projekcie rządowym, o uzgodnieniu płci i za chwilę pan poseł Berkowicz.
A rządowy. Jeśli tak, no to jest zupełnie inny projekt, żeby było wiadomo.
Tak.
Kwestie uzgodnienia płci muszą być regulowane w każdym kraju, prawda, i również w Polsce. I rozumiem, że pani ministra Kotula tu ma jakąś swoją politykę, pewnych priorytetów, w którym momencie je podejmuje i
No rząd, ona mówi, rząd nie zgadza się na to, żeby to było przed wyborami.
no to jeżeli się nie, no to ja, że tak powiem, przyjmuję to do wiadomości.
Czekamy do powyborów. Więc pytanie, czy chcecie ukryć taki projekt, bo może budzić dużo więcej wątpliwości.
Nie, to nie, ale kto ma ukryć? Nie chodzi, żeby ukryć. Ale jakich wątpliwości, panie redaktorze? Czy pan chyba zdaje sobie z tego sprawę, że są ludzie, którzy którzy potrzebują pewnych uregulowań w sprawach, które dotyczą bezpośrednio ich tożsamości płciowej. Są takie osoby i to powinno być uregulowane.
Pani poseł, Teraz minister Bodnar, ponieważ nie ma tej ustawy, tego rządowego projektu, minister Bodnar wydał wytyczne do sądów, że tego typu sprawy mają być rozpatrywane poza wszelką kolejnością. Po prostu jak wpada taka sprawa na agendę, to sądy rzucają wszystko inne i tym się zajmują.
No dobrze, ale to chyba nie jest nic skandalicznego. Jeżeli mówimy, panie redaktorze, mówimy o sprawach, jeżeli są nieuregulowane kwestie takie, że jest osoba, która czuje się, że tak powiem, że inaczej w swojej, nie czuje się tą osobą, którą jest i w związku z tym jest osobą nieszczęśliwą, nie potrafi sobie znaleźć miejsca, to takie kwestie powinny być, powinno się tym ludziom pomagać, powinny być regulowane.
No, wie pani. Czyli rozumiem, że one powinny być Kwestie szczęścia powinny być przed kwestiami, nie wiem, majątkowymi, przed kwestiami...
Nie, panie, nie, proszę tak nie stawiać sprawy. To są ważne, Nie, ale pan uważa, że co, że sprawy majątkowe, wydaje mi się, że mogą poczekać, a sytuacja, jeżeli, nie wiem, 16-letnia osoba ma problem, nie wiem, prawda, że jej kwestia prawna jest nieuregulowana, co więcej jeszcze zgodnie z prawem polskim musi przeprowadzać postępowanie sądowe, prawda, i rodzice, prawda,
No ale to tak jest. Sądy dostają wytyczne od ministra. Pan poseł Berkowicz. No pani mówi, że nie może poczekać, minister Kotula mówi, że może poczekać do powyborów. Pan poseł Berkowicz.
Jeśli chodzi o religię w szkole, to akurat zawsze byłem przeciw, uważam, że to błąd Kościoła, że w ogóle na to poszedł. Natomiast generalnie oczywiście to rodzice powinni decydować, czego uczą się i w jaki sposób ich dzieci, a nie jacyś politycy, którzy nie znają tych dzieci, nie znają ich wrażliwości, osobowości, nie kochają ich, bo nie mogą, bo ich nie znają. To rodzice kochają swoje dzieci, odpowiadają za swoje dzieci i je znają. Natomiast ta edukacja zdrowotna, o której pan poseł tu mówi, bo to się tak nazywa, ja się zapoznałem z tym programem i państwo tu kłamią. Państwo tu kłamią. Otóż na przykład czwarta klasa szkoły podstawowej to dotyczy dziesięciolatków, dziesięcioletnie dziewczynki, dziesięcioletni chłopcy. Uczniowie omówią zjawisko masturbacji. Dowiedzą się, że autoerotyzm jest normą i należy go akceptować oraz że satysfakcja seksualna jest tożsama ze zdrowiem. Edukacja zdrowotna. Nie ma tam oczywiście mowy o odpowiedzialności, małżeństwie, rodzinie jako miejscu realizacji życiowej. Jest za to o separacjach, rozwodach, wchodzeniu w nowe związki, prawda? Oczywiście, że związki mogą być różnorodne, z pełnym zrównaniem wszystkich odmian, prawda? I z tym wszystkim ma się zmierzyć dziecko w wieku 10 lat pod przymusem, mimo że rodzic się na to nie zgadza. Łapy precz od naszych dzieci. To jest polityczna pedofilia, pani poseł. A teraz jeszcze na temat pani wypowiedzi, bo ja domyślam się, czemu pani opowiada te skandaliczne bzdury i dlaczego pani wchodzi w życie i wchodzi w życie ludzi i ich dzieci. Otóż przypominam, na przykład 7. i 8 klasa, to jest bardzo ważne w kontekście, dokładnie pani poseł, 7., 8 klasa, ten program przewiduje rozmowę oczywiście z dziećmi o inicjacji seksualnej. Wyobraźmy sobie, 15-letnia dziewczyna i uwaga, prezentowanie na lekcji różnych rodzajów środków antykoncepcyjnych. Przypominam, że co potwierdził sąd, pani Nowicka była finansowana przez wiele lat, jej działalność, jej fundacja, przez po pierwsze międzynarodowy koncern farmaceutyczny produkujący środki antykoncepcyjne, po drugie międzynarodową organizację zajmującą się produkcją i dystrybucją przyrządów do zabiegów aborcyjnych. To jest stwierdzenie sądu, kiedy pani próbowała to zatuszować.
Tak, tak, sądu. Tak, więc ja muszę się odnieść
I
Tak, oczywiście.
do tego.
to rzuca światło, dlaczego wy to robicie, bo jedni to są wariaci, ale przy okazji niektórzy są oczywiście
Oczywiście, no tak. To jest właśnie tak.
Dobrze.
do tego popychani pieniędzmi.
Pani poseł, za chwilkę.
Ciemnota, ciemnota, głupota, głupota.
I jeszcze ostatnia rzecz, ostatnia rzecz. Ja pani nie przerywam,
Pani poseł, za chwilkę
Tak,
pani mówiła bardzo...
pani się odniesie.
no bo pan długo gada, więc muszę już oczywiście, tak.
Ostatnia rzecz, ja pani nie przerywałem. Ja pani nie przerywałem.
Akurat tej części wszyscy długo mówią.
Uwaga, w liceum, dziewczynka 15 lat, w liceum, młodzież ma umieć wymienić różne rodzaje aktywności seksualnej. No przy odpowiedzi, prawda, przy tablicy może omówić pojęcie przyjemności seksualnej oraz czynniki wpływające na libido. I ostatnia wisienka, uwaga. Młodzi ludzie usłyszą, że w zakresie oceny zachowań seksualnych mogą się spotkać z manipulacją ze strony swojej rodziny. Wy nie tylko uczycie swojej ideologii na temat seksualności, seksualizujecie dzieci, ale jeszcze rodzic ma ich uczyć, że oczywiście nie rodzic, tylko nauczyciel, że rodzic może wami manipulować.
Tak.
Także jak zacznie tam mówić, to wiadomo, co o tym myśleć. To jest absolutny skandal. Łapy precz od naszych
Tak.